Jestem teraz na stacji w Venlo. Dostałam fajną kurtkę od ziomeczka, więc nie jest mi w końcu zimno. Od samego początku w końcu nie jest mi zimno. I zbieramy się. Zbieramy. Mam jeszcze jakieś pół godziny, więc sobie na razie siedzę i chilluję i mam nadzieję, że nie przegapię tego autobusu, bo trochę się cykam, bo jest autobus zastępczy za pociąg i to brzmi bardzo skomplikowanie. I byłam sobie kupić jeszcze teraz na rano monsterka i jakąś przekąskę i tym razem zwrócili uwagę, że trzeba ubierać maseczki, więc chyba jest jakaś zmiana. Albo w końcu kogoś to obchodzi po prostu. Strasznie się stresowałam, że nie trafię na właściwego busa, bo jest tak, że właśnie jest kawałek trasy do przejechania, później jest przesiadka na pociąg, ale na szczęście kierowca był bardzo miły, mówił po angielsku i cały czas stałam w sumie w dobrym miejscu, więc spoczko. Zaczynają się kłopoty, bo będę miała tylko pół godziny na przesiadkę w München, a już jest opóźniony 10 minut, więc będzie wesoło, będzie bieg. Jestem już w Monachium. Tutaj zdecydowanie trzeba nosić maseczki. I ten dworzec ma tak totalnie inny klimat, porównując do tego w Dusseldorfie, że tamten był taki, powiedziałabym, elegancki, taki swojski, a tutaj jest po prostu przemieszanie z poplątaniem. Pociąg w ogóle miał opóźnienie w ciągu trasy nawet 17 minut i myślałam, oho, no to jak nic zdążę się przesiąść, jak miałam pół godziny. Ale w końcu przyjechał 2 minuty przed, więc szacun. O, z nosa mi spada. Dobra, lecimy dalej. Jeszcze tylko jedna przesiadka po tej. <laughs> Jestem już w mieszkanku i jest naprawdę przepiękne. Jak poprzednio mówiłam, że jest przepiękne, to totalnie zmieniam zdanie, bo to jest 1000 razy lepsze. I pokazała mi mama jeździczki, gdzie jest stajnia. Naładowała mi motorower, <laughs> więc będę miała zabawę trochę, żeby to sprawdzić. Może zaraz zejdę na dół, żeby zobaczyć w ogóle, jak to działa, bo nigdy nie jeździłam na motorowerze. I wszystko spoko, jak na razie kulturka, elegancko, mieszkanie jest naprawdę bardzo ładne, czyściutkie. Najpierw będę teraz chciała coś zjeść, a potem idę ogarnąć jeszcze ten rower, żeby rano się nie zdziwić, bo muszę zacząć o 6. O 6. Nie żeby zaczynanie o 6 było jakieś straszne, bo na zawodach też tak teraz zaczynałyśmy, ale spoko, w sensie będę musiała dojechać i w ogóle śmiesznie się złożyło, że nie jadę na Mistrzostwa Europy. <laughs> To nie jest wielkie zaskoczenie, że nie jadę jako jeździec na Mistrzostwa Europy, ale to jest na tej zasadzie, że jeździczka ze swoją luzaczką jedzie i cała rodzina jedzie jej kibicować i na ten moment ma tylko jednego luzaka, więc potrzebowała freelancera. I w sumie tak się zgadałyśmy, że zostanę u niej jeszcze prawie następny tydzień, więc bardzo się cieszę, bo naprawdę warunki zapowiadają się super. Tutaj, żeby dojechać na plac zewnętrzny, trzeba przejechać przez taki lasek. Siema, siema, jestem już drugi dzień w sumie w pracy, ale mam obsuwę, więc <laughs> nie będę wam za dużo nagrywać. Ale teraz akurat wracam z konikiem do stajni. Jest tutaj absolutnie przepięknie i koniki są super. <laughs> Tak patrzę na siebie, mam siatkę na włosach, czy nie wyglądam jak kretyn, ale nie, <laughs> nie, znaczy nie bardziej niż zwykle. I właśnie powiem wam, że ja się tak zastanawiałam, że jak to jest możliwe, że ja 2 tygodnie pracowałam bez jednego dnia przerwy na zawodach, nieraz po 15 godzin, 5 godzin snu czy coś takiego. Po czym wczoraj, jak wróciłam do domu, najadłam się, zasnęłam i tak spałam do 5 rano, od jakiejś 18 do 5 rano bez przerwy, więc chyba jednak troszkę byłam zmęczona. Wczoraj wróciła jeździczka z Mistrzostw Europy, w zasadzie już dzisiaj o 2:00 i cała ekipa jej tutaj przygotowała takie przywitanie przeurocze.